Młodszy brygadier Robert Licznerski, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W ubiegłym tygodniu odnotowaliśmy łącznie 10 zdarzeń, w tym 6 miejscowych zagrożeń, 3 pożary i 1 alarm fałszywy. Wśród miejscowych zagrożeń mieliśmy 2 wypadki drogowe, potrącenie osoby, zadymienie w kuchni, zwłoki w rzece Nogat oraz uwięzionego kota na drzewie. Wśród pożarów mieliśmy pożar samochodu, pożar altanki oraz pożar śmietnika. Dnia 22 maja o godzinie 19:39 otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym motocykla z ciągnikiem rolniczym w miejscowości Lichnówki. Po dojeździe pierwszego zastępu z Ochotniczej Straży Pożarnej w Lichnowach do miejsca zdarzenia zastano motocykl na lewym pasie jezdni po zderzeniu z ciągnikiem rolniczym. Poszkodowany motocyklista był przytomny, znajdował się na poboczu drogi. Kierowca ciągnika rolniczego nie doznał obrażeń. Działania ratowników polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu akumulatora w motocyklu, udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej, m.in. poprzez stabilizację odcinka szyjnego kręgosłupa, unieruchomienie prawego stawu skokowego, opatrzenie ran powierzchniowych. Następnie osoba poszkodowana została przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. W zdarzeniu brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku i Ochotnicza Straż Pożarna z Lichnowy.
Dzień dobry, młodszy aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. Wczoraj, 26 maja, około godziny 15:30 dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Malborku otrzymał zgłoszenie o wypadku drogowym na drodze krajowej nr 55 w pobliżu miejscowości Wielbark. Funkcjonariusze, którzy pracowali tam na miejscu, wstępnie ustalili, że 33-letni mężczyzna kierujący Fiatem, jadąc od strony Sztumu w kierunku Malborka, chciał skręcić w lewo i zwolnił przed wykonaniem tego manewru, a jadący za nim motorem marki Yamaha 44-letni mężczyzna nie zachował ostrożności i najechał na tył tego zwalniającego pojazdu. Mundurowi zbadali stan trzeźwości obu kierowców, byli trzeźwi. Motocyklista z obrażeniami ciała został przewieziony do szpitala. Teraz śledczy będą wyjaśniać szczegółowo przyczyny i okoliczności tego wypadku.
Dnia 24 maja o godzinie 20:48 otrzymaliśmy zgłoszenie o zwłokach w rzece Nogat w pobliżu mostu drogowego. Po dojeździe zastępów z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku do miejsca zdarzenia stwierdzono zwłoki widoczne w odległości około 20 metrów od brzegu na rzece Nogat. Po zwodowaniu łodzi ratownicy dopłynęli do zwłok i odholowali je do brzegu. Następnie na potrzeby pracy prokuratora i technika policyjnego ratownicy wykonali oświetlenie terenu akcji.
W zdarzeniu brały udział dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku.
W piątek 24 maja około godziny 21 z rzeki Nogat wyłowiono ciało nieznanego mężczyzny. Przy zwłokach nie znaleziono żadnych dokumentów potwierdzających tożsamość denata. W czynnościach brał udział prokurator, który wstępnie wykluczył udział osób trzecich mogących przyczynić się do śmierci tego mężczyzny. Ciało zabrano do prosektorium celem wykonania sekcji, od której będzie zależało dalsze postępowanie. Trwają w tej chwili czynności zmierzające do ustalenia tożsamości tego mężczyzny. W miniony weekend policjanci zabezpieczali prawidłowy przebieg wyborów do Europarlamentu. W powiecie malborskim nie zgłoszono żadnych nieprawidłowości. Wybory przebiegły spokojnie, bez incydentów naruszających porządek prawny. Poza tym malborscy funkcjonariusze obsłużyli dwie kolizje, zatrzymali dwóch kierowców bez prawa jazdy oraz za wykroczenia drogowe nałożyli 23 mandaty karne, głównie za przekroczenie dozwolonej prędkości.